Cześć, ja jestem Ziomka F, a to jest kolejny odcinek serii Jak przetrwać w Minecrafcie 1.8. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić farmę. Farmę trzciny cukrowej. To się chyba nazywa. Tak, trzcina cukrowa. Bo ponieważ trzcina cukrowa jest potrzebna do zrobienia bloków. Jak to się nazywa te bloki? Do bloków z książkami, tak, z książkami lub też do zrobienia ciasta. Dlatego zajmiemy się dzisiaj tym. Po pierwsze wykonujemy takie pomieszczenie. Ma ono raz, dwa, trzy wysokości i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć szerokości na raz, dwa, trzy, cztery. Takie mniej więcej 4, 6 i 3. Tylko że tutaj wykupujemy taki tunelek mały. To oczywiście może być dłuższe, tak, to może być tam jeszcze dalej ciągnięte, tylko że to jest taka minimalna mapa, to jest taka minimalna farma. Dlatego 3, ponieważ jak położymy trzcinę, ona się nie położy tutaj normalnie, trzeba wylać najpierw wodę. Wodę wylewamy tak, że jak coś nam wpadnie do tej wody, po prostu przyleci tutaj i będziemy mieli szybko, łatwo zebrać. Tutaj tak samo. I teraz możemy postawić tutaj trzcinę. Trzcina rośnie szybciej od zboża i ono mniej więcej będzie wyglądało tak, ta farma. Potem, gdy już to urośnie, załóżmy, że urosło i wtedy będę go wykopywał tak tylko. To wpada tam, to se skacze, to się nie psuje, mogę potem chodzić, biegać, wszystko mogę robić, nawet nie powiem co robić i to się nie popsuje. Tak więc można tutaj jeszcze, nie wiem, jakieś sobie skrzyneczki tutaj walnąć, tutaj żeby stacjonować to. Ja sobie na razie tak zrobiłem. O, jest ładnie. Zrobiłem sobie też z lawy kosz, ponieważ znalazłem lawę tam w podziemiach, wtedy ostatnio byliśmy. Robi się już dzień, powiększyłem trochę farmę. Posadziłem właśnie tego melona niedawno. I zrobiłem taką mniej więcej farmijkę. No. I to było w sumie na tyle tego odcinka. Chyba. A może jeszcze dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić niekończące się źródełko. Takie jak te mniej więcej. Zobaczcie. Naciskam guzik na źródełku i ono się uzupełnia znowu do takiego samego stanu. Mogę pobrać skądś indziej. Dopiero potem, jak to na przykład zasypię piaskiem albo coś tam z tym zrobię, jakiś klocek na tym postawię, wtedy to się zregeneruje i będę musiał znowu od nowa to obudować. Taki bóg minimalny. Przyda się nam 4T. 4 dirty, żeby wam to pokazać.
No dobra. Tak, to zakopujemy to. Widzicie, jak nas odkopię, to już nie będzie tej wody tutaj. Po prostu nie będzie. Tak więc wykopujemy takie 4 na 1, takie pomieszczenie mniej więcej, taką dziurę. I w jednym róg wlewamy wodę. I w drugi, naprzeciwko tego rogu, tu wlewaliśmy wodę. Czyli teraz musimy wlewać wodę tu. I mamy niekończące się źródełko. No. Więc to by było. Teraz by było chyba na tyle. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie.